Cześć wszystkim, tu Marysia, witajcie w kolejnym filmiku! I dzisiaj będę robić coś, czego jeszcze nigdy na tym kanale nie robiłam i szczerze mówiąc trochę się boję, nie mam pojęcia, jak to wyjdzie, ale czuję, że będzie z tym sporo zabawy, ponieważ będę dzisiaj robić recreating Instagrama JoJo Siwy, czyli będę naśladować jej zdjęcia z Instagrama i będę próbowała zrobić takie same zdjęcia, jakie ona zrobiła, co już wiem, że mi w ogóle nie wyjdzie, ale spróbujmy. Uwielbiam JoJo, ona jest zawsze taka pozytywna, uśmiechnięta, nosi kolorowe ubrania, ja też kocham takie rzeczy. Także słuchajcie, jakbym żyła na jakiejś bezludnej wyspie, to ja bym taką fryzurę nosiła codziennie. Ale że żyję w społeczeństwie, to jednak muszę wyglądać trochę mniej tęczowo. Nieważne, więc bez dłuższego gadania przejdźmy do tego filmiku. Więc to jest pierwsze zdjęcie, które będę odtwarzać. I tutaj JoJo jest koło jakiegoś okna, więc nie mam takiego okna. To jest najlepsze, co znalazłam, więc ja się idę przebrać i zaraz będę robić zdjęcie. Słuchajcie, nawet udało mi się znaleźć taką bransoletkę. Czyli ona ma tu 4 palce, dobra, aż tak dokładna nie będę. Więc zdjęcie, które będę teraz odtwarzać, to jest to. I jak widzicie, potrzebuję do niego teraz różowej ściany. Tak się składa, że akurat mam różową ścianę. Niestety nie mam psa, ale mam kota, więc pożyczę sobie kota <laughs> do tego zdjęcia. I zaraz muszę się przebrać w mniej więcej miętową bluzkę. Mam jedną, więc idę się przebrać i wracamy do zdjęcia. Dobra, mam kota. Kotku, nie będę Ci przypinać kokardy do głowy, ale zostań tu i bądź ładny. Więc kolejne zdjęcie, które będę odwzorowywać, to jest to. I tutaj JoJo jest w samochodzie. Ja nie będę iść do samochodu, jest za zimno, jest śnieg, jest nie wiem ile stopni, ale zdecydowanie za mało, nie wybieram się nigdzie na zewnątrz. No, ta kanapa sprawdzi się jako samochód dzisiaj. Potrzebuję miętową bluzę, nie mam, więc mam tą neonowo-żółtą i no, będzie. Później potrzebuję bluzkę w donaty i w lody białą, której nie mam, więc mam tą w arbuzy wystarczająco blisko. I będę potrzebowała jakiegoś czarnego plecaka, czy torby na aparat, czy nie wiem, co ona ma tak naprawdę. Wzięłam moją torbę na aparat i ona tam wsadziła psa. Ja nie mam psa, a kota tam nie będę wsadzać, bo będzie to całe w sierści, a nie chcę sierści na aparacie, więc wsadzę tutaj po prostu pluszowego osła, bo nie mam pluszowego psa, więc osioł będzie musiał wystarczyć. Więc idę się teraz przebrać i zaraz do Was wracam.
Więc następne zdjęcie, które będę odtwarzać, to jest to zdjęcie, jak Jojo jest na jakichś schodach w swoim jednoczęściowym stroju. I z uwagi na to, że na moich schodach nie da się zrobić takiego zdjęcia, to idziemy teraz na klatkę schodową i to będzie bardzo, bardzo dziwne, jeżeli spotkamy jakiegoś sąsiada, więc mam nadzieję, że nikt nie będzie wtedy szedł. Czekaj. Wait. Kolejne zdjęcie, które będę odtwarzać, to jest to. Co prawda nie mam tu jednorożca. Czekajcie, zobaczę, co ona robi z twarzą. Czy tak? Do następnego zdjęcia będę potrzebowała bardzo dużo kokard oraz książki napisanej przez Jojo. Ale że nie mam książki napisanej przez Jojo, to użyję do tego celu czegoś, co jest w podobnej kolorystyce, czyli kalendarza. Dobra, muszę się to jakoś usadowić, jak ta dziewczyna siedzi. Oto następne zdjęcie, które będę odtwarzać. Znowu nie mam takich ubrań, jakie powinnam mieć. Nieważne, zignorujmy to po raz kolejny. Nie mam różowego żakietu, więc użyję różowej bluzy i będę wyglądać jak... Nie skomentuję tego. Coś takiego. Hejka! Więc przechodzimy do ostatniego zdjęcia, na którym jest Jojo i dużo książek Jojo. I Jojo podpisuje książkę Jojo. Więc zgadnijcie, co dla Was dzisiaj mam. 30 egzemplarzy Wyspy X. Ja zbliżam się do tego. O, dobra, jeszcze kilka tutaj. Nie umiem rozkładać książek. Nie zatrudniajcie mnie w sklepie z książkami. Więc teraz powinnam jakąś podpisać. Podpiszmy tą. Dzięki za oglądanie tego mega dziwnego filmiku na moim kanale. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie klikajcie kciuki w górę, żebym wiedziała, czy robić więcej takich filmików. No i jeżeli Wam się podobało i chcielibyście więcej takich filmików, to oprócz tego kciuka w górę napiszcie mi w komentarzach, czyj Instagram powinnam odtworzyć następnym razem. Myślałam, żeby zrobić Instagram Maddie Ziegler albo inne dziewczyny z Dance Moms, więc cokolwiek będziecie chcieli, też w karcie społeczność dam Wam głosowanie na to, kogo mogę zrobić i będziecie mogli głosować. I ta osoba, która otrzyma najwięcej głosów, to jej Instagram będę odtwarzać. Także mam nadzieję, że zaczerpnęliście trochę rozrywki z tego filmiku i widzimy się następnym razem. Cześć!